Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj o kluczu do zmian, który każdy z nas ma w środku. Będziemy dzisiaj potrzebowali śrubokręta, bo klucz będziemy wyciągali śrubokrętem przez pępek z własnych bebechów. <laughs> Nie, tak naprawdę to będzie znacznie trudniej. No, to tak zachęcający początek. A dzisiejszy tekst brzmi następująco. Niektóre drzwi otwiera się od środka. Moi drodzy, chodzi o pewne zmiany. Generalnie o rozwój. Przede wszystkim o rozwój, bo ciągle te zmiany i zmiany. No o rozwój. To jest tak, że jeżeli my chcemy się rozwijać, to szukamy, wiesz, czytamy różnych książek, różne kursy, różne jakieś warsztaty robimy, idziemy na tą terapię czy na inną i tak dalej. Tylko że jakby zrobienie kursu, przeczytanie książki, zrobienie jakiegoś warsztatu, przejście terapii, to tak naprawdę nie musi zmieniać, nie? Nic. To nie jest coś takiego, że po prostu, wiesz, ktoś ci przełączy jakieś guziki. Owszem, przełączy te guziki, jeżeli na to pozwolisz. I co jest tym kluczem? Tym kluczem jest pokora. Pokora to nie jest jakaś, wiecie, uległość, jakieś takie klękanie i ojczenie, takie ojejku, nie? Pokora to jest, tak jak mówił mój przyjaciel, widzenie siebie w prawdzie. Ze swoimi zaletami, ale też ze swoimi wadami. I to jest tak naprawdę klucz do wszelkich zmian. Rozmawiałem o tym z przyjacielem Wojtkiem, znaczy jak ja to nagrywam, to wczoraj, jak wy to oglądacie, to tam minął pewnie jakiś tydzień, na ten temat właśnie, że to jest ogromna odwaga, ogromna siła, ogromna pokora, żeby przyznać, że się czegoś nie wie. Ja pamiętam, kiedy podjąłem terapię, naprawdę nie byłem za wysokich lotów. I kolega na terapii, on był ode mnie 2 lata młodszy wtedy, taki, wiesz, przystojny w ogóle koleś, kurde, byłem zazdrosny, taki, wiesz, z moimi kompleksami o chłopa. I on czytał Desideratę, nie? Które ja kompletnie wtedy nie rozumiałem. Ja się tak wkurzałem, tak się denerwowałem na to, że on taki fajny, elokwentny i w ogóle czyta taki tekst, a ja nawet zdania tam nie rozumiem. Desiderata ja u siebie na kanale mam od lat i jeżeli zdołasz, też. I to są naprawdę wspaniałe teksty, z moją interpretacją one są, tu na Bez Zniewolenia. Więc zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę obejrzeć, to zachęcam jak najbardziej. Może na koniec filmu ją nawet podlinkuję właśnie w tych polecanych dalej. To zwróć uwagę na to. I ja ogólnie strasznie tego mu zazdrościłem.
I ogromną pokorą i ulgą byłoby wtedy dla mnie, gdybym powiedział, ty wiesz co? Kuźwa stary, ja tego nie rozumiem, weź mi tam z dwa zdania chociaż tak spróbuj, no. Z jakimiś przykładami z życia, bo to najlepiej przedstawić to, ne? Jak to jest, ne? Z tą dezyderatą. Wiesz, pomyśl o tym. No i wiesz, gdybym wtedy tak zrobił, byłoby dużo łatwiej, dużo szybciej bym się czegoś nauczył, dużo szybciej bym coś zmienił i tak dalej, ale ja po prostu, wiesz, kiwałem głową, no bo głupio było się przyznać, że czegoś nie wiem, no i przez kolejnych parę lat nie miałem pojęcia, o co w tym chodzi, bo nawet byłem zły na to i w ogóle nie zaglądałem do tego pisma, bo sobie myślałem, co za gówno jakieś tam, nie? A moje motywy były, no, raczej skrajnie niskie, no hello. Ale tak nieraz bywa, nie? Żeby nie przeciągać. Uwierz mi. I taka myśl dla ciebie. Jeżeli jesteś w tym rozwoju osobistym, rozwoju duchowym, zastanów się w najmniej oczekiwanych momentach, kiedy masz ogromną złość, że miałbyś komuś przyznać rację, albo ci wstyd, że czegoś nie wiesz, że czegoś nie rozumiesz, czy coś, nie? To są dobre chwile, dobre momenty, żeby naprawdę się rozwinąć. Powiedzieć sorry, przepraszam, nie wiem, nie rozumiem. Czy możesz mi to wytłumaczyć, nie? To jest tak potworna ulga, bo po pierwsze zrzucasz z siebie ciężar osoby, która zawsze wszystko musi wiedzieć. <laughs> To jest okropny ciężar. Jeżeli to zrzucisz, jest po prostu tyle, tyle łatwiej, nie? Kolejna rzecz jest szansa na to, że czegoś się nauczysz. Więc zobacz, jaki jest rozwój, nie? A wystarczy się przyznać, wystarczy odpuścić, wystarczy powiedzieć nie wiem, nie? Wystarczy widzieć siebie w prawdzie, nie mniej, nie więcej. Dużo wiem, ale jeszcze więcej nie wiem. I tyle. Po prostu. A ludzie, którzy całe życie uważają, że wszystko wiedzą, no to najczęściej wiemy, jak żyją. Ja tak nie chcę żyć. Moi drodzy, wszystko w temacie. Zapraszam do komentowania, łapkowania, udostępniania materiałów, a my się widzimy oczywiście w kolejnym odcinku. Cześć!